Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś co ta osoba o Tobie myśli? Pomyślcie o tej konkretnej osobie, zastanówcie się, w jaki sposób na siebie oddziałujecie, co tam u Was się dzieje energetycznie. <clears throat> Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że lajkujecie, za Wasze cudne komentarze, za Wasze wspaniałe lajki i subskrypcje. Zachęcam również osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały, a zaglądają do tego, żeby stały się częścią naszej społeczności. Serdecznie zapraszam. I również chciałam przeprosić osoby, które jeszcze nie otrzymały ode mnie czytania. Troszeczkę miałam trudność zdrowotną przez ostatnie kilka dni <clears throat> i po prostu stwierdziłam, że lepiej troszkę poczekać niż robić coś na siłę. Także będzie wszystko, będzie. Ja mam wszystko już zapisane dzięki Waszym mailom, także jeszcze chwileczkę. A Wy, mam nadzieję, że już, to znaczy pozostałe osoby, mam nadzieję, że już wiedzą, o kogo chcą zapytać. I przybliżamy sobie to, co tarot chce nam powiedzieć na temat tego, jak ta osoba myśli o tobie. Co myśli. No ogólnie zobaczymy, co i jak. Dobrze. To na razie odkładam i sprawdźmy. Energia ogólna. Co myśli o tobie ta osoba? Co w myśleniu tej osoby na twój temat przechodzi do przeszłości? Co w tej chwili jest? I co nadchodzi? Dobrze. I zobaczymy z tych kart, co odchodzi, energia ogólna, co odchodzi do przeszłości, co jest i co nadchodzi. I czytamy. Energia ogólna.
No, mamy rycerza buław i 8 mieczy. Energia ogólna mówi o tym, że ta osoba chce zwalczyć swoje niepewności. Chce zwalczyć to, co zwraca tą osobę ku przeszłości i co daje tej osobie wrażenie, że na przykład bycie w związku jest jakieś trudne, jakieś nie dla niej. Więc ta osoba ogólnie, w energii ogólnej myśli o tym, że przy tobie dobrze by było przewalczyć te swoje ograniczenia, w których ta osoba czuje, że w tej chwili jest. Co odchodzi do przeszłości w myśleniu tej osoby na twój temat? Do przeszłości odchodzi to, że ta osoba już przestaje myśleć o tobie w taki sposób, że wszystko to, co masz, było bardzo żmudnie wypracowane, że owszem, jesteś osobą dojrzałą, ale pewnie może nudną, dlatego że takie było odczucie, że skupiony jesteś na finansach, że osiadłaś na laurach i że właściwie no, twoje życie skupiało się na gromadzeniu dóbr materialnych, dóbr ziemskich i że teraz to ty już właściwie nie chce ci się niczego już planować, bo już wszystko masz i już chcesz odpocząć. Więc to odchodzi do przeszłości. A co w takim razie jest w myśleniu tej osoby na twój temat? Uhuhu! Mamy 4 buławy i energię transformacji. No mamy tutaj pięknie. Proszę bardzo. W tej chwili ta osoba przechodzi kompletną przemianę na temat myślenia o związku. Doszła do wniosku, że to, co o tobie myślała, jest wywołane jej własnymi ograniczeniami. I być może doszła również ta osoba do wniosku, że sama jest zbyt gorąca, porywcza i zbyt porywcza i dlatego ty wydawałaś się osobą spokojną, taką przyziemną, taką no, łyżeczka do łyżeczki, grosik do grosika, kroczek po kroczku. No ale teraz ta osoba zmienia swoje podejście i zaczyna widzieć, że może to jest właśnie to, czego ta osoba szuka. I ta transformacja jest absolutnie zachwycona tą kwestią. Jest uśmiechnięta, tak? Uśmiechnięta. <laughs> Jak widzimy, jest uśmiechnięta i przynosi kompletną zmianę, przynosi wschód słońca. I nawet jeżeli było trochę Albo czasem u Ciebie za gorąco, albo była jakaś posucha, to teraz jest kompletna zmiana i idzie ku dobremu. Cztery buławy, no to jest energia, no, celebrowania jakiejś umowy dotyczącej związku, jakichś mocnych podstaw związanych właśnie z Waszą relacją. I zmiana jest całkowita. A co nadchodzi w myśleniu o Tobie? No mamy tutaj, no proszę. No więc tak, myślał, myślał i wymyślił. Tak? <laughs> Wymyślił, że pokieruje się tym, co mu podpowiada intuicja, ponieważ ta osoba poczuła i myśli, że ty również jesteś osobą, która opiera się na intuicji i to, co wcześniej myślała o tobie, to jest właśnie no, efekt działania właśnie intuicyjnego, w zgodzie ze sobą i takiej głębokiej mądrości wewnętrznej. Więc ta osoba postrzega cię i widzi w tobie również tą mądrość wewnętrzną, no i taką osobę, która może być partnerem. I widzi, że z tobą może wyruszać w dalszą drogę. Tutaj mamy trzy buławy, które no, ewidentnie kierują tą karawanę w kierunku właśnie tej osoby, no i w kierunku Was. A to wszystko jest oparte na podpowiedzi wewnętrznej, głębokiej mądrości. No dobrze, to jeśli chodzi o takie <clears throat> ogólne podejście do tego tematu, a teraz zobaczmy, co ta osoba myśli o tobie pod każdym względem dotyczącym właśnie aspektów życiowych. Dobrze, no to zobaczmy. Patrzę, w którą stronę są karty. Ok. Co ta osoba myśli o tobie od strony emocjonalnej? Co od strony erotycznej? Co od strony intelektualnej? Co od strony materialnej? I jaka jest rada dla ciebie? Dobrze. I w takim razie zobaczmy, co myśli o tobie od strony emocjonalnej, od strony erotycznej, od strony intelektualnej, materialnej i rada dla ciebie.
Okej. Co myśli o Tobie w kwestiach emocjonalnych? No, myśli właściwie, no można powiedzieć, że trochę to jest związane z tym, co odchodzi, ale zmienia perspektywę. Ta osoba już przestaje o Tobie myśleć, że jesteś o kimś takim właśnie strasznie zapracowanym i zmienia swoją perspektywę patrzenia na Ciebie. I od strony emocjonalnej ta osoba myśli, że jesteś osobą kimś doświadczonym i jesteś kimś, kogo trochę życie przytłoczyło. Natomiast jesteś też otwarta na zmianę perspektywy i w tej chwili widzi, że właśnie jesteś w momencie zmiany, w momencie przechodzenia takiej transformacji związanej też z takim rodzajem przebudzenia. I wcale ci z tym nie jest źle. <laughs> Co o tobie myśli od strony erotycznej? <laughs> Znowu mamy, a tu mamy już 10 kielichów, słuchajcie. I <laughs> 7 kielichów. <laughs> Słuchajcie, no więc od strony erotycznej ta osoba myśli, że tak, twój zasób <laughs> kwestii erotycznej jest bardzo bogaty. 7 kielichów, to ta osoba marzy o tobie i tu, i tam, i gdzie, i w ogóle, i w windzie, <laughs> i w łazience, i w ogóle. Ale również myśli o tobie, że no, to wszystko może doprowadzić te hopajsiupki erotyczne do waszej takiego spełnienia uczuciowego pod każdym względem. Spełnienia po prostu życiowego, no i do jakichś tam maluchów, może nie jakichś tam, <laughs> tylko konkretnych maluchów, które no, dopełnią waszego szczęścia i radości. Więc od strony erotycznej nie tylko sama fizyczność, ale również właśnie uczucia. Więc ta osoba myśli, że jesteś osobą, która do spraw erotycznych, której do spraw erotycznych nie wystarczą tylko i wyłącznie kwestie ciała, ale również kwestie uczuć i emocji. Dobrze, a co myśli o tobie od strony intelektualnej? No, nie wie ta osoba do końca, co skrywasz.
Ta osoba myśli, że jesteś kimś tajemniczym, kimś, kto podnosi się po jakichś takich trudniejszych sytuacjach i wraca do boju z nowymi doświadczeniami, więc jeśli chodzi o sprawy intelektualne, <clears throat> przepraszam, trochę gardło mi jeszcze szwankuje. Od strony intelektualnej tutaj mamy właśnie to, że jesteś pełna niespodzianek. Pełna niespodzianek, co chwilę coś nowego i co chwilę zwroty akcji od strony intelektualnej, więc jesteś również bardzo tajemnicza, ciekawa i silna, czy silny w kwestiach intelektualnych, tak? Czyli każdy krok w rozwoju intelektualnym jest dla ciebie czymś, co powoduje, że wracasz na pole bitwy jeszcze bardziej uzbrojony, uzbrojona w swoją wiedzę. I całej tej wiedzy, i całego tego doświadczenia, które masz, no nie jest ta osoba w stanie ogarnąć. <laughs> No dobrze, a co w takim razie od strony materialnej o tobie myśli? Od strony materialnej myśli sobie, że ty jesteś kimś, kto no właściwie nie bardzo się zastanawia nad tym, czy coś gromadzić bardzo, mimo że tu wcześniej tak o tobie ta osoba myślała, natomiast teraz ty raczej jesteś skierowana na to, żeby no właśnie myśleć o sprawach związanych z uczuciami, z emocjami. I właściwie ta osoba nie patrzy na ciebie jako na swoje źródło dochodu, tylko raczej widzi ciebie i myśli o tobie to, że jesteś no, również ciekawa pod względem twojej przeszłości, twoich przodków, tego, co zbudowało twoją osobowość i wpłynęło na twoją osobowość w dużej mierze, oczywiście nie w pełni. I chętnie by ta osoba od strony materialnej no, towarzyszyła ci, dowiadywała się, ale nie jest to coś, co tutaj jakoś bardzo mocno waży na tej waszej relacji. I rada. Sprawiedliwość i król buław. Jaki tu król buław? Ho, ho, promieniuje energią słońca na maksa. No więc rada dla ciebie jest taka.
Ty spójrz w głąb siebie i się zastanów, czy ty przypadkiem nie jesteś za bardzo właśnie taka trochę zapatrzona jednak mimo wszystko w kwestie materialne i nie czujesz za bardzo też obciążenia przeszłością, bo rada jest taka, żebyś sprawiedliwie ocenił to, co ci się w życiu należy, tak? Z tego powodu, że jesteś człowiekiem, nie że coś tam, śmoś tam, tylko jesteś człowiekiem i zastanów się, jakie obszary twojego życia potrzebują tej sprawiedliwości, tej równowagi, tego uzupełnienia. A jak już się dowiesz, co to jest, no to działaj, no działaj jak ten król buław i do boju. No, ogniście do boju. <laughs> No jak nie, jak tak. No dobrze. A w takim razie zobaczmy jeszcze, jaką my tu mamy afirmację. No proszę, przyjmij od aniołów informację. Lekki szmer skrzydeł anielskich i aniołów moich opiekuńczych przywraca mnie do miłości i otwiera mnie na miłość. No proszę. No jak nie, jak tak? I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.